Witam Was szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Dziś nieco zimno, bo wiatrzysko wieje, ale myślę, że damy radę. Porzucamy za gadżetami wędkarskimi, bo to jest mój ulubiony temat, jak pewnie wiecie. To co, zaczynamy. Dawno tu nie byłem, więc mam cichą nadzieję, że nazrywali tutaj panowie dla mnie trochę wędkarskich sprawunków. Jakieś koszyczki, jakieś, wiecie, blachy, gumki i tak dalej. Zobaczymy, ile dzisiaj tego natargamy. Pierwszy rzut na pusto. Dzisiaj mam taką fanaberię, że będę liczył sobie rzuty, a więc piąty rzut przynosi kawał takiego, widzicie, żelastwa. Przeszło kilogram. Ogarnijcie to szaleństwo. Szósty rzut. Kotwiczka. Druga kotwiczka i jakaś blacha. <laughs> Ale jazda za jednym razem. No to ja uwielbiam. Takie akcje to ja lubię. I już siódmy rzut przynosi stalową łuskę. Także co rzut, to coś tam wyskakuje. dziesięć rzutów za mną. Przytulam kolejny pocisk od pepeszki i blachę drugą dzisiaj. Trzynasty rzut przynosi coś na kształt zwłok po pogrzebaczu i taki tam dzyndzel. Słonko pięknie wschodzi, bardzo przyjemnie jest, nieco wietrznie, jak mówiłem. Ja cisnąłem moim W K Z-em do wody po raz piętnasty i wspólnie zerkniemy, czy ten piętnasty rzut cokolwiek przyniesie, a czuję, że chyba tak. Niewielki opór, być może dno, być może nie. Zaraz się razem wszyscy przekonamy, cóż nam tam idzie. Ach, panie. Heh. Kolejna, tym razem taka zdezelowana kotwiczka. Zobaczcie, w stanie agonalnym. Wykonałem w tym momencie dwudziesty trzeci rzut. Bardzo mnie niepokoi fakt, że schodzą się wędkarze, a wiecie, to mi ogranicza pole manewru, bo nie będę mógł sobie zmieniać miejscówek, ale tam coś trzyma. No ale trudno, damy sobie jakoś radę. Musimy się jakoś tutaj pogodzić. Robi się coraz cieplej, wiatrzycho ciągle dmucha, ale co tam, trzeba się hartować. Także lecę teraz na trzecią miejscówkę. O, dwadzieścia trzy rzuty i dwie miejscówki za mną. dwadzieścia osiem rzutów za mną. Zobaczcie, piękna historia z zaplątaną żyłką, na której końcu widzę już blaszkę. Heh. Patrzcie, ale świeżynka. Widzicie to? O, jakieś drewnienko się zahaczyło komuś. Noweczka. Piękny, idzie do kolekcji. Jest to moja trzecia miejscówka i trzydziesty trzeci rzut. Czuję nieznaczny opór. Mam nadzieję, że coś holuje. Przekonajmy się, czy mam rację.
A i owszem, tadam, piękna podkowa. Nawet dosyć spora, jakiś koń mutant. Kolejna do kolekcji. trzydziesty piąty rzut przynosi mi meteoryt. Będę bardzo bogaty, jak widzicie. Śmieję się oczywiście, jak wiecie. A ja lecę na czwartą miejscówkę. Rzut numer trzydzieści sześć oznacza taką piękną biżuterię ze złota. Tak jak wiecie, to jest próba zero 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 wymyślona przeze mnie. Doczyszczę sobie ładnie i pójdzie na O L X. czterdzieści trzy rzuty wykonane, ja już pięknie rozgrzany. Zobaczcie, kawał drucika i jeszcze jedna piękna blaszka do kolekcji. A imię jego czterdzieści cztery. Właśnie taką nam przynosi gumeczkę sandaczową. Jestem tu niemal godzinę, wykonałem do tej pory pięćdziesiąt rzutów, odwiedziłem cztery miejscówki, a teraz lecę na piątą. Jak jest wam zimno, to wykonajcie pięćdziesiąt sześć rzutów magnesem. <laughs> Mi już jest naprawdę bardzo ciepło. A tymczasem taki kawał złomu ze trzy kilogramowy się trafił. Zabieramy. Szósta miejscówka, sześćdziesiąty szósty rzut. Pierwszy dziś koszyczek zanętowy i haczyk kolejny. sześćdziesiąty ósmy rzut przynosi kolejną dzisiaj blachę, dosyć starą. Piękne, jaskrawe kopytko to zasługa siedemdziesiątego rzutu dzisiaj. Siódma miejscówka, osiemdziesiąty drugi rzut i zaledwie nędzny haczyk. Wiele rzutów na pusto. Jestem na ósmej miejscówce, osiemdziesiąty szósty rzut za mną. Kawał śruby. Ja wykonuję osiemdziesiąty ósmy rzut i zobaczcie tam w oddali, koleś na windsurfingu tutaj pływa. Ale jazda, jeszcze tego na tym jeziorze nie widziałem. Taki surfer. Pomysły mają ludzie. No nie spodziewałem się takiej zajawki na tym jeziorku. No nieważne. Każdy ma jakiegoś bzika, każdy jakieś hobby ma. A ja w domu mam chomika, kota, rybki oraz psa. <laughs> Tak mi się przypomniało. Dobra, zobaczymy, co ten osiemdziesiąty ósmy rzut nam przyniesie. On szoruje coś po dnie, ale to nie musi być fant, to może być po prostu jakiś tam opór roślinności. O, patrzcie, lipa. Jest kawał żyłki, a na jej końcu haczyk dosyć spory. No ale liczy się jako fant. Coraz więcej pustych rzutów. Ten jest dziewięćdziesiąty piąty, jestem na dziewiątej miejscówce dzisiaj, ale coś ciągnę tym razem.
Ten nie jest na pusto, patrzcie. Ha, kiedyś już wyciągnąłem dwa takie trójkąciki tutaj, pamiętacie? Z któregoś z odcinków. Mamy i trzeci. Taka sytuacja. Kolejny dziewięćdziesiąty szósty rzut daje nam kawałek złomu takiego. Blachy jakieś niebieskie. Za mną sto cztery okrągłe rzuty. <laughs> Ja będę się cofał zaraz w stronę samochodu, bo tam na samym początku było więcej tych fantów. Tutaj już widzicie jest za dużo rzutów na pusto, to nie ma większego sensu. Ileż można rzucać w próżnię. A więc zobaczymy, czy tutaj się coś złapało i lecimy z powrotem w stronę auta. Tak jak mówiłem, pustka, jakieś drobne śmieci. Z łowiska numer dziewięć teleportowałem się na łowisko numer cztery, a tu spójrzcie, sto dziesiąty rzut i mamy taki tam dzyndzel i koszyczek zanętowy w ładnym stanie. Koszyczek zanętowy numer sto trzynaście, oczywiście rzut numer sto trzynaście. A pan Windsurfer coraz bliżej sobie tutaj pływa, coraz lepiej mu to widzę idzie. Pływał już tak od półtorej godziny, od samego początku prawie jak tu jestem. Taka zajawka. A ja jestem w trakcie sto czternastego rzutu. Kawał czegoś od czegoś. Zwłoki kolejnego koszyczka zanętowego. Rzut sto szesnaście przynosi taką chochelkę dziurawą. Nie wiem, co to było. Jakiś durszlak czy coś w tym stylu. Niechaj ten sto dwudziesty rzut będzie ostatnim dzisiaj. Wpada taka literka V, czyli Wiktoria, a więc zwycięstwo. A my przechodzimy do podsumowania. No i mamy trójkąt, taki instrument muzyczny, trochę złomu, złota kieta, próby zero zero zero, podkowa, jakieś takie resztki złomku i drobiazgi. A teraz przechodzimy do naszych gadżetów wędkarskich, a tu jest na bogato.
A z gadżetów, jak widzicie, pięć blaszek, trzy koszyki zanętowe, tamtych zdechłych nawet nie, nie brałem, nie liczę ich, dwa kopytka, no i tutaj haczyki, jak widzicie. A Was zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!